Raczej chyba przegramy.
3-1. Dla Limanovii.
Już tylko godziny dzielą nas od piłkarskiego święta w Limanowej. W środę na stadionie imienia Romana Szumilasa odbędzie się mecz 1/8 Pucharu Polski pomiędzy MKS-em Limanovią a Wisłą Kraków. W mieście panuje przedmeczowa gorączka. Za pogromców gdańskiej Lechii kciuki trzymają wszyscy mieszkańcy.
Czy Limanovia ma szansę w meczu z Wisłą?
Ojejku, jakby to powiedzieć, no dobrze by było, cud by był, jak był remis.
Limanowa. <laughs> Na pewno Limanovia.
Są to piłkarze z naszego rejonu, z naszego terenu i dlatego obstawiam ich stronę.
Mając na uwadze mecz Limanovia Wisła Kraków, to bym obstawił, że Limanovia gospodarze strzelą bramkę.
Przedmeczowy optymizm najwyraźniej udziela się również obstawiającym wyniki. Nic dziwnego, gdyż za zwycięstwo Limanovii zainkasować można sporą wygraną.
Stawiając 100 zł na Limanowo, przeciętny kibic może zarobić 604 zł. Wygrana jest wtedy 704 zł przy postawionej stawce 100 zł.
A jak to wygląda w przypadku postawienia, powiedzmy, takiej sumy na Wisłę Kraków?
Na Wisłę wygląda to całkiem inaczej. Kurs jest tutaj złoty 28, prawda? Przy 100 zł stawce kibic może wygrać 112 zł, czyli wtedy wygrana wynosi 12 zł.
Łatwo skóry nie sprzedamy, myślę, że powalczymy.
W dobrą grę swojej drużyny wierzy trener Marian Tajduś. Podczas meczu nie będzie mógł on skorzystać z kontuzjowanego Kiwackiego. W składzie nie zabraknie za to Artura Prokopa, który pauzował za żółte kartki w ostatnim ligowym meczu z tarnowskimi Jaskółkami.
Będziemy się starać wszystko zrobić, żeby uzyskać korzystny wynik. Trochę pokory w sobie musimy mieć w stosunku do rywala, tej klasy rywala.
Kierowcy w związku z meczem muszą spodziewać się utrudnień w ruchu. Około południa zamknięta zostanie ulica Józefa Marka, przy której ustawione będą bramki selekcyjne, przez które będzie można przejść tylko za okazaniem ważnego biletu.
Druga selektywna odprawa będzie przy wejściach. Jedno wejście jest przy kasie klubu na trybunę główną, drugie wejście przy bramie południowej na trybuny dodatkowe.
Spotkanie będzie również wyzwaniem dla limanowskiej policji. Oprócz zabezpieczania stadionu funkcjonariusze będą prowadzić wzmożone kontrole pojazdów na drogach wlotowych do miasta.
Mamy wytypowanych ponad 200 policjantów, którzy zostaną zaangażowani do zabezpieczenia tego meczu. Plus tego mamy jeszcze siły odwodu, które będą stacjonowały na terenie Nowego Sącza.
Bezpośrednią transmisję telewizyjną z meczu Limanovii z Wisłą Kraków przeprowadzi TVP Sport. Grzegorz Szpak, TV28.